Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie na moim kanale, ja jestem Sagi, a to kolejny odcinek Planet Zoo. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się budową kolejnego wybiegu, tym razem dla bizonów amerykańskich, tak jak jeden z was podsunął mi w komentarzu, bardzo wam dziękuję. No i tak, na początku pokażę wam całą budowę wybiegu, oczywiście w timelapsie, a później zajmiemy się oprowadzeniem po zoo, bo troszeczkę się zmieniło, więc zapraszam.
No i hej, witajcie już w naszym zoo. Jak widzicie, wybieg już tak wygląda w całej okazałości. Troszeczkę się zmartwiłem, bo jak go budowałem, wydawało mi się, że będzie on dużo, dużo, dużo większy. A tak naprawdę wyszedł, kurczę, stosunkowo mały. Patrząc na to, że bizony, które się tutaj chowają, są dość dużymi zwierzętami i potrzebują naprawdę dużo, dużo miejsca, a one żyją też w dużych stadach i więc to miejsce naprawdę byłoby potrzebne. Ale patrząc tutaj na obszar poruszania się po lądzie, mamy dwa razy więcej nadwyżki tego miejsca, więc kurczę, no powinno być ok, ale trochę się cykam, że jak będzie ich dużo, to trzeba będzie awaryjnie gdzieś powiększać ten wybieg, albo po prostu je sprzedać. No ale wygląda on w ten sposób. No nie jest jakiś e, niesamowicie e, okazały, nie ma tu jakichś niesamowitych kreatywnych rzeczy. Ten wodospadzik, który już miałem dziś go wcześniej zbudowanego, wygląda naprawdę fajnie. Tutaj to całe oświetlenie, tutaj taka mini, można powiedzieć, rzeczka z takim tutaj małym zaokrągleniem, takim małym źródełkiem na końcu. No ale tak, no to w sumie jeżeli chodzi o ten wybieg bizonów, to tyle. Natomiast jeżeli chodzi tutaj o wybieg dla owiec, też go tutaj zrobiłem. No jak widzicie, one potrzebują bardzo mało rośli-, roślinności na swoim wybiegu, więc tutaj nie mogłem zbytnio poszaleć, żeby im się tutaj dobrze, dobrze mieszkało. Ale i tak mi się wydaje, że ten wybieg jest i tak, tak całkiem, całkiem fajny. Patrząc sobie tutaj na nie, z tego co wiem, tu powinna być mała, mała owieczka, tylko gdzie ona się chowa? Tutaj się chowa. Tu jest bardzo słodka mała owieczka, która już ma, ma, ma już w sumie trochę, ma prawie pięć lat, więc tak naprawdę chyba niedługo będzie wchodziła już w ten dorosły, dorosły wiek, więc będzie można ją albo sprzedać, albo po prostu zatrzymać w naszym zoo. Tutaj patrząc, Mamy tutaj chyba już kolejnego widłoroga, tylko gdzie on jest? Kurczę, żeby go teraz tak szybko znaleźć. Gdzie on się może ukrywać, skubany? Halo, halo, gdzie ty jesteś, widłorogu? Ej, no powiem wam szczerze, że go tutaj nie widzę. Gdzie on się ukrył? Ja nie mogę. Dobra, zrobimy tak, wejdziemy tutaj. Podgląd zwierzęta. No jest gdzieś tutaj, to jest ten. Ojejku, tutaj jest, Boże, bo on jest taki malutki. Malutki? Ej, czemu? Patrzcie, mam napisane, że jest dorosły, a jest nadal taki mały. Czekajcie, puszczę grę. Czy on nagle urośnie, czy coś, bo aż, aż dziwnie to wygląda. No nic, na razie się załatwia. No ale cóż, no wygląda tak...
Say what?
O właśnie, Boże, patrzcie, jakie to jest dziwne. Właśnie się, właśnie urósł. I teraz, patrząc na to, że nasz ten pierwszy osobnik jest już stary i się nie będzie mógł rozmnażać, to ten młody osobnik prawdopodobnie wygryzie tego starego, jeżeli chodzi o, o bycie liderem w stadzie i możemy mu dokupić na przykład jakąś samiczkę. To też może być całkiem ciekawa. O, właśnie się biją, patrzcie, teraz będzie walka.
Get ready for the next battle.
Walczą właśnie o terytorium. I w sumie niech walczą, bo e, tak naprawdę jeżeli jeden z nich wygra, to już będą miał, miał to za sobą. Prawdopodobnie wygra ten młodszy i będzie już ustabilizowana hierarchia w stadzie. Przechodząc dalej, jeżeli chodzi o wilki, kurczę, wiecie co, nagrywałem przed chwilą ten odcinek, coś mi się zrąbało z, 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 z obrazem, nie wiem dlaczego. Mam nadzieję, że teraz tak nie będzie. Co? Czekajcie, zwierzę, zwierzę uciekło? No bez jaj, że on sobie przechodzi przez ten, przez ten panele. No to to jest trochę głupota, no cóż, nieważne. Nagrałem już raz ten odcinek, e, nagrałem raz to dogranie. Niestety coś mi się porąbało z plikiem przy montowaniu, nie wiem co się stało, mam nadzieję, że to będzie ok. I teraz tak, mieliśmy tutaj aż cztery małe wilczki, które już urosły i udało nam się je sprzedać i wystawić na handel. Jak zobaczycie w magazynie, o kurczę, jeden nam się już sprzedał, więc zostały tylko jeszcze dwa, które są wystawione za naprawdę fajne listki, <laughs> można tak powiedzieć. E, więc mamy zarobek już dość, dość konkretny z tych wilków, więc naprawdę mnie to bardzo cieszy. E, a patrząc dalej już na nasze zoo, to tutaj się w sumie nic nie zmieniło, oprócz tego, że mamy armię żółwi i to taką konkretną. Powiem szczerze, że nie spodziewałem się, że one aż tak się mnożą. No i jest ich tutaj od cholery, nawet powiem wam szczerze, nawet nie, nie wiem jak to sprawdzić, kurczę, ile tutaj jest. dwadzieścia jeden żółwi jest na tym wybiegu, więc to jest w ogóle jakaś, e, coś nieprawdopodobnego po prostu. No ale no w sumie mnie to cieszy, jak one urosną, jak one dojdą do wieku tego swojego już dorosłego, to naprawdę dobre pieniądze się z nich wyciśnie. No ale co, w sumie to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Więc mam nadzieję, że się podobał. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania tego filmu i zapraszam na kolejne odcinki z Planet Zoo. Elo!